Pan Jezus, będąc w Galilei, głosząc Ewangelię Królestwa Bożego, mówił: wypełnił się czas i przybliżyło się Królestwo Boże. Pokutujcie i wierzcie Ewangelii. To już cytat z Ewangelii spisanej przez Marka. Zanim jednak przybliżę potęgę jego znaczenia, wrócę do wstępu tego pisma. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroków, oto ja posyłam mego posłańca przed Twoim obliczem, który przygotuje Twoją drogę przed Tobą. Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Pana, prostujcie Jego ścieżki. Jan chrzcił na pustyni i głosił chrzest pokuty na przebaczenie grzechów. I przychodziła do niego cała kraina judzka i mieszkańcy Jerozolimy i wszyscy byli chrzczeni przez niego w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Marek przyznaje, że wypełniło się proroctwo Malachiasza, ostatnie pismo Starego Testamentu, rozdział 4. Tym obiecanym przez proroka Eliaszem był właśnie Jan Chrzciciel. Jego pojawienie się miało poprzedzić dzień sądu. A kawałek wcześniej, Malachiasz zapisał: oto posyłam mego posłańca, który przygotuje drogę przed moim obliczem i nagle przybędzie do swojej świątyni Pan, którego wyszukacie, posłaniec przymierza, którego wy pragniecie. Oto przyjdzie, mówi Pan zastępów. Lecz któż będzie mógł znieść dzień jego przyjścia i kto się ostanie, gdy on się ukaże? Zauważ, że Pan Jezus pojawił się nagle, czyli za życia Jana Chrzciciela. Zatem nagle u Malachiasza oznacza krótki czas, jedno pokolenie, a nie kilka tysięcy lat. Czyli mało kto mógł przeżyć dzień sądu. Wtedy, a nie w naszej przyszłości. Przytaczałem już kilka przysłówków opisujących czas przyjścia Pana z sądem. To jest ten kolejny przykład. I tak samo jest w przypadku cytatu, od którego zacząłem ten film. Wypełnił się czas. Co to oznacza? Że czas się zakończył? No, <laughs> nie zupełnie. To oznacza, że Jezus przyszedł na czasy ostateczne, co wiemy chociażby z Dziejów 2. Z Nim, z Jezusem, wypełnia się czas Starego Przymierza. Gdy to mówił, czekało go jeszcze ukrzyżowanie, tron w niebie i powtórne przyjście. Co to znaczy, że przybliżyło się Królestwo Boże? Że było na wyciągnięcie ręki. Przybliżyć to po grecku eggizo. I każdy przykład użycia tego czasownika jest nagły. Czas jest ograniczony najczęściej do dni, a nawet godzin. Zajrzyjcie na przykład do Mateusza 21, 1 oraz werset 34, Mateusza 26, 24, Łukasza 18, 35, 21, 20, Dzieje 9, 3, Hebrajczyków 7, 19 i wiele innych przykładów na dowód, że ten czasownik nigdy nie opisuje wielu tysięcy lat oczekiwania. Wszystko, o czym informują proroctwa czasów końca, wydarzyło się w jednym pokoleniu i posługa Eliasza oraz Jezusa zapoczątkowała rychły upadek Starego Przymierza. Marek przytoczył słowa Jezusa nie tylko, że królestwo przybliżyło się dla tego pokolenia, ale że wypełnił się czas. Wypełnił tutaj to słowo często stosowane w odniesieniu do wypełniania się jakiegoś proroctwa. Jezus wypełnia wszystkie proroctwa. Nie mamy co do tego wątpliwości. Paweł zapisał w Galacjan: gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg posłał swego Syna zrodzonego z kobiety, zrodzonego pod prawem, aby wyrwać tych spod prawa do wolności, aby w pełni czasów wszystko zebrać w jedno w Chrystusie, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi. Pokażcie mi kogoś, kto jest dziś pod prawem, żeby mógł Jezus cokolwiek zbierać. Prawo nie działa i działać nie może. Wszystko wypełniło się wraz z powrotem Pana Jezusa Chrystusa w roku 70 przy zburzeniu świątyni. Hej!